Mamy do omówienia buta, który otarł się o perfekcję. Naszym bohaterem jest Mizuno Neo Zen. Podeszwa wewnętrzna wykonana jest z pianki Mizuno Enerzy NXT nastrzykniętej azotem. Jest to po prostu najlepsza podeszwa, w jakiej kiedykolwiek biegałem. Jej efekt jest bardzo zbliżony do tego, co prezentują buty z płytką karbonową, te najdroższe modele, mimo iż nie ma w niej tak naprawdę żadnej innej technologii oprócz tej pianki. Tuż pod spodem mamy gumę bieżnikową X10, która jest standardową gumą Mizuno. Od razu zaznaczę, że może być to but dosyć śliski w gorszych warunkach pogodowych. Od wewnętrznej strony mamy taką wyściółkę materiału, która jest troszeczkę sztywniejsza. I o dziwo troszkę mnie poraniła na jednym treningu, co było zadziwiające. Natomiast nie uważam tego za jakąś wielką wadę, dlatego, bo ten but jest stricte przeznaczony dla osób ze stopą neutralną lub supinującą, a ja w tej stopie, w której zrobiła mi się ta ranka, mam lekką pronację. Ten model sprawdzi się świetnie u osób z silnymi stawami skokowymi, u osób troszkę bardziej zaawansowanych niż początkujący, którzy zaczynają swoją przygodę z bieganiem, u osób, które mają całkiem ok technikę biegu, ważą tak do 85 kg i tego buta raczej będą stosować w rotacji z jakimś, powiedzmy, drugim, bardziej stabilnym butem niż Neo Zen.